W sobotę osiemnastego maja w Zespole Szkół w Ropicy Polskiej odbył się Festiwal Robotyki. To pierwsza tego typu impreza zorganizowana na terenie powiatu gorlickiego przez Imperium Techniki z Rzeszowa. W programie festiwalu znalazły się konkursy, warsztaty z robotyki i elektroniki dla dzieci od sześciu do czternastu lat oraz pokazy robotów. Każdy, kto tylko czuł się na siłach, mógł zbudować od podstaw własnego robota.
Imperium Techniki po raz pierwszy zagościło na teren powiatu gorlickiego do zespołu szkół w Ropicy Polskiej. Co przygotowali Państwo dzisiaj dla i mieszkańców tej miejscowości, i dla uczniów szkoły?
No w zasadzie to mamy trzy takie rzeczy. Pierwsza to są warsztaty z robotyki, które już trwają, warsztaty z elektroniki dla młodszych dzieci i konkursy, które przed chwilą się odbyły. One się będą odbywały dzisiaj przez cały dzień, do, przez cały festiwal. Takie, takie trzy główne atrakcje.
Widzimy tutaj warsztaty, które cieszą się sporym zainteresowaniem. Czego one uczą tą młodzież, dzieci z tej szkoły?
Myślenia.
Pani dyrektor, gościmy dzisiaj w zespole szkół w Ropicy Polskiej na festiwalu robotyki. Jest to taki przedsmak tego, co może pojawić się tutaj za kilka miesięcy na wakacje.
Tak, oczywiście. Dzisiejsze spotkanie jest pierwszym spotkaniem tego typu. Chcieliśmy pokazać e, młodym ludziom, jak i ich rodzicom, e, co to jest robotyka, na czym polega robotyka, że to może być również świetna zabawa. Dlatego dzisiejsze pokazy, warsztaty, e, walki robotów. Natomiast mamy w planie zorganizowanie cyklu warsztatów już nawet na wakacjach, wspólnie właśnie z firmą Imperium Techniki. Chcemy przeprowadzić warsztaty z robotyki, które będą przeznaczone dla młodzieży z terenu gminy Gorlice, a nawet z powiatu.
Zdaniem pani dyrektor, takie warsztaty sprawdzą się tutaj, przyjmą się?
No, mam taką nadzieję, jest to moje bardzo wielkie życzenie, ponieważ pracując w szkole widzę, że zainteresowanie przedmiotami matematyczno-przyrodniczymi jest coraz większe. No i nie chcemy, żeby to były tylko sucha, suche fakty, sucha nauka, ale żeby to również przekształcić w zabawę, żeby nauka, żeby nauka stała się również dla dzieci, dla młodzieży zabawą.